Cześć kochane, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, co on chciałby mi powiedzieć. Do wyboru macie, kochane moje, trójkę, czwórkę lub piątkę. No i co, zastanawiajcie się, wybierajcie. A ja chciałam Wam podziękować za to, że ze mną jesteście, że lajkujecie, że wspieracie mój kanał. Kocham Was za to, dziewczyny, że ze mną jesteście. No dobrze, co on chciałby mi powiedzieć? Trójka, czwórka bądź piątka. Czwórkę, oj, bo mi się rozsypało, i piątkę chowam. Zaczynam od trójki, od tych z Was, które wybrały numer 3. Karta Rada i karta anielska. Niech czekają, co on chciałby mi powiedzieć. As kielichów. O wow, kochana. Nie, myślałam, że tylko wielkie arkana, ale as kielichów to przecież nie wielkie arkana. Kochana, miłość, wielka miłość. Chcę Ci powiedzieć, że Cię kocha i w tym rozkładzie nie mam absolutnie żadnych wątpliwości co do tego, że ten kielich uczuciowy jest wypełniony uczuciami tymi właśnie tylko i wyłącznie pozytywnymi. Radość, miłość, szczęście. To są uczucia, którymi ten kielich będzie wypełniony, bo rozkład jest tutaj bardzo, bardzo pozytywny. Kochana, jest tutaj dalej karta, która mówi o odrobinie tajemniczości, o pięknej kobiecie, o kobiecie ukrywanej. To też informacja dla tych z Was, bardzo pozytywna dla tych z Was, których mężczyzna jest zajęty, których mężczyzna jest w relacji stałej, o, może nie tyle zajęty, co w stałej relacji, albo nie chcę Was jeszcze pokazywać, przedstawiać swojej rodzinie, swoim przyjaciołom. Jesteście tutaj tą kobietą odrobinę ukrywaną, taką zawoalowaną kapłanką. I teraz, kochane, ta karta mówi również o tym, że jesteście piękną kobietą dla niego. Co on chce przez tą kartę powiedzieć? Jesteś spełnieniem jego marzeń, jesteś piękną kobietą, jesteś kobietą, której on pożąda.
Jesteś dla niego również jeszcze w tej chwili tajemnicą, bo <clears throat> to też może być tutaj właśnie w tym przekazie, że on jeszcze nie do końca rozszyfrował, zresztą czy w ogóle którykolwiek mężczyzna do końca rozszyfruje to, co nam tam w duszy dziewczyny gra. Niemniej jednak on tutaj ma świadomość tego, że jeszcze nie odszyfrował wszystkiego albo nie poznał Ciebie wystarczająco dobrze, nie odszyfrował wszystkiego tego, co właśnie w Twojej duszy gra. Nie zna być może wszystkich Twoich przyzwyczajeń, nie wie, co sprawia Ci największą radość. Sprawia mu to przyjemność, na pewno sprawia mu to olbrzymią przyjemność. Oprócz tego mamy tutaj kartę głupca, a więc on chce Ci powiedzieć, że pragnie zacząć z Tobą nowe życie, nowy etap w swoim życiu. Głupiec to również informacja o tym, że z Tobą, w Twoim towarzystwie, on czuje się tak jak nowonarodzony. Jest mu dobrze, nie ma rutyny w Waszej relacji, nie ma rutyny w Waszym związku. Jest coś sympatycznego, jest powiew świeżości, a więc jeżeli zadziało się tak, jeżeli akurat dotyczy to Ciebie, że mężczyzna, o którym tutaj pomyślałaś, ma stałą relację, to Ty możesz być właśnie tym takim świeżą energią, takim powiewem świeżego powietrza w jego życiu. I wówczas będziesz tą tajemnicą, będziesz tą kobietą ukrywaną, ale jesteś również jego wielką miłością. I to chciałby Ci powiedzieć. Pragnie również, aby Wasze życie, Wasza relacja toczyła się całkowicie według nowych zasad. On nie chce podążać takimi właśnie utartymi szlakami, utartymi ścieżkami. Chce doświadczać z Tobą, chce doświadczać w Twoich ramionach czegoś całkowicie nowego, wspaniałego, pięknego i chce tak jak ten głupiec zaczynać nową drogę. Kochane, niekiedy mówi się, że facet głupieje na nasz widok i może tutaj właśnie w tym rozkładzie też dobrze byłoby wspomnieć, bo ten głupiec również z tym mi się kojarzył, ale głupieje na nasz widok w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Plącze mu się język, Jest przeszczęśliwy, mieszają mu się daty i to szczęście tryska z niego na każdym kroku. Mega fajny rozkład. A Ty masz koło fortuny jako kartę radę tutaj. Fortuna kołem się toczy, nie zapominaj o tym, kochana. Jeżeli teraz czujesz niedosyt czegoś, jeżeli uważasz, że jeszcze nie nadszedł czas dla Ciebie, to w najbliższym czasie nowy etap w Twoim życiu się pokaże. Od koła fortuny dostaniesz tę fortunę, dostaniesz szczęście, dostaniesz radość, dostaniesz również zabezpieczenie finansowe, a więc również tutaj od strony materialnej nie będzie w Twoim życiu, w Twojej teraźniejszości czy niedalekiej przyszłości nie będzie żadnych problemów. No i koło fortuny to oczywiście ten krok do przodu, ten nowy etap, nowy dobry etap. Koło fortuny zazwyczaj zwiastuje o tym, że problemy, które były, odchodzą, a pojawia się coś nowego, coś wspaniałego, coś, co przynosić będzie nam tylko radość. Radość, no i właśnie jeszcze radość dostałaś od kart anielskich. Radość jest najwyższą energią. To magiczne przeczucie, że wszystko jest możliwe. Jej źródłem jest wdzięczność za dary, które niesie ze sobą każdy moment. Przyciąga i tworzy obecne i przyszłe chwile na najwyższym poziomie. Piękny rozkład macie, kochane moje. Bardzo, bardzo sympatyczny i bardzo dobre karty. Dziękuję Wam za to, że ze mną byłyście. Proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was o komentarze. Całuję Was. Zdrowa Baba i Tarot. Trójka, czwórka teraz. <clears throat> Czwórka. Dla tych z Was, które wybrały czwórkę, co on chciałby Ci powiedzieć? Ósemka kielichów, umiarkowanie i imperator i cesarz. <clears throat> Kochana, jemu tutaj marzy się zakończenie pewnego etapu. Może nie skończenie relacji, ale zakończenie pewnego etapu. W momencie, kiedy patrzę na wszystkie te trzy karty, bo mamy tutaj ósemkę kielichów, mamy równowagę i mamy Znaczy umiarkowanie <clears throat> i cesarza. <clears throat> Przepraszam bardzo, i cesarza. I teraz patrząc na te wszystkie trzy karty razem, mam wrażenie, że no coś nie do końca tutaj, że tak powiem, jest halo w tej Waszej relacji. Ogólnie niby dobre karty, ogólnie niby wszystko powinno być tak jak trzeba, a jednak mam wrażenie, że powiało tutaj chłodem od pewnego czasu. I teraz tak, ponieważ imperator, ponieważ cesarz zawsze ma to swoje cesarstwo. Cesarz również trochę lubi manipulować nami. Cesarz ma swoją cesarzową, do której będzie wracał, nawet jeżeli już będzie chłodno w sypialni, jeżeli już nawet tam będzie na prawo i lewo opowiadał, jak to on jej nie lubi i jak to mu ona przeszkadza w życiu. On zawsze będzie do niej wracał jak po sznurku. Bo tak mu jest wygodnie, bo tak sobie już poukładał w życiu i już. Cesarz natomiast lubi mieć jeszcze swój dwór, swoje dworki przede wszystkim, czy dwórki. I teraz, kochana, prawdopodobnie przez to, że no trochę się tutaj tak jakby wystudziły relacje, tak jakby, nie wiem, nie było nowych pasji, nie było nagle jakiegoś powera, jakby ta iskra zapalna gdzieś tam zaczęła w Waszej relacji przygasać, to on będzie chciał tak pokierować sytuacją, tak przekazać Ci pewne informacje, aby coś tutaj mogło się zakończyć. I to jest właśnie takie, tak jak w tej karcie umiarkowania, tak nie będzie chyba jeszcze do końca pewien, czy chce Ciebie całkowicie odsunąć od siebie, tylko będzie chciał zakończyć pewien etap w Waszej relacji. Może być tak, że będzie Cię trochę odpychał i trochę przyciągał. Może być tak, że swoim zachowaniem spowoduje, że Ty będziesz chciała się od niego odsunąć, ale wtedy on będzie Cię znowu jakoś osaczał tym gorącem, tą pasją, znowu Ci coś obieca i znowu Cię przyciągnie. I tutaj między Wami będzie taki etap dziwny. On mi wygląda na bardzo dziwny, czyli trochę chłodu, trochę ognia, trochę uczucia, trochę pasji.
I tak trochę tego, trochę tego. Przyciągnie, odepchnie. Nie będzie się umiał z Tobą rozstać całkowicie, natomiast jeżeli Ty byś podjęła decyzję o odejściu, będzie próbował przyciągnąć Cię na nowo. Czyli ani on nie będzie mógł Cię odepchnąć, ani Tobie nie pozwoli do końca odejść. No takie bardzo dziwaczne tutaj są energie w Waszej relacji. Tak po prostu na zasadzie chciałbym i boję się, albo na zasadzie takiego psa ogrodnika, który sam nie chce z czegoś skorzystać, ale obcemu nie odda. No takie dziwne. I to, kochana, on Ci chce przekazać. Ty masz piątkę mieczy. Piątka mieczy również jest energetycznie bardzo podobną kartą do tego rozkładu. Piątka mieczy to karta wygranego, ale piątka mieczy mówi o tym, że w relacjach i właściwie w życiu również nie ma do końca wygranych i nie ma do końca przegranych. Zawsze jeżeli z kimś walczymy, zawsze jeżeli z kimś się spieramy i wygrywamy, to jest jakaś taka nuta w nas, która mówi: kurczę, straciłam tyle energii, czy było warto, czy to mi było potrzebne do życia. Czyli karta piątki mieczy podpowiada, żebyś zastanawiała się zawsze przed podjęciem wyzwania, przed podjęciem walki, czy warto tracić energię, nawet jeżeli masz w planach wygraną, nawet jeżeli widzisz tę swoją wygraną, czy warto jest szarpać się, kłócić się, czy nie lepiej po prostu zwyczajnie odpuścić, odwrócić się i odejść. Nie zawsze wygrany jest na końcu szczęśliwy. Więc o tym ta karta mówi. Deszcz obfitości z kolei pokazuje dla Ciebie karta anielska. Chcąc uzdrowić Twoją sytuację finansową, zacznij od przekazania nam swoich obaw dotyczących pieniędzy. Wskażemy Ci, jak tworzyć i przyjmować obfitość. Przy naszej współpracy Twoja sytuacja finansowa zostanie uzdrowiona w takim tempie, na jaki pozwolisz. Piękna, przepiękna karta anielska, a więc kochana, w uczuciach Trochę takich przepychanek, ale za to w finansach rewelacja. No nie tylko w finansach, bo deszcz obfitości to również mogą być perspektywy na coś fajnego, również w relacjach i w uczuciach. Dziękuję Wam za to, że ze mną byłyście. Bardzo Was proszę o komentarze, łapeczki w górę i do usłyszenia następnym razem. A teraz dla tych z Was, które wybrały numer 5, co tam dla Was, dziewczyny? Co on chciałby Ci powiedzieć? Oj, chciałby powiedzieć. Chciałby powiedzieć, kochana, przede wszystkim mamy ósemkę buław, mamy królową mieczy i dwójkę pentakli. Ósemka buław to właśnie chcę Ci powiedzieć, tak, pędzę do Ciebie, ja już chcę do Ciebie dzwonić, ja już chcę się z Tobą kontaktować. To karta właśnie tych wiadomości, informacji. To karta, która mówi o świetnych nowinach, o wspaniałych rzeczach, które do nas idą, o super informacjach. A więc jakaś radość, jakieś szczęście, no romans oczywiście, bo ósemka buław też jest bardzo gorąca, a więc miłe słowa tutaj, miłe, gorące i może trochę nieprzyzwoitych też gdzieś tam usłyszysz, kochana moja. Dalej mamy Królową Mieczy. Jesteś dla niego kobietą, która jest inteligentna, która potrafi walczyć o swoje, która podchodzi do życia przez pryzmat umysłu, głowy. Jesteś dla niego kimś, kto potrafi się uczyć, kto osiąga swoje cele, a więc jesteś dla niego taką kobietą no, bardzo nowoczesną, inteligentną, pewną siebie. To też będzie chciał Ci powiedzieć. I jeszcze jedna rzecz. Będzie chciał Ci powiedzieć, że podjął jakieś decyzje. W dwójce pentakli, która się nam tutaj pokazuje, jest informacja o tym, że pewne rzeczy, sytuacje może godzić ze sobą. Chodzi o to, że w innych dwójkach powinniśmy zastanowić się w prawo, w lewo. Ta osoba, tamta osoba, ta praca, ta praca. Natomiast w dwójce pentakli jest również możliwość takiego pójścia dwutorowo, a więc, nie wiem, hobby i praca, połączenie pracy i połączenie relacji, Połączenie, nie wiem, dwa etaty. No, mogą być też dwie osoby w relacji. Czy dwie kobiety, no dwie osoby w relacji to jest ideał, tak? Natomiast jeżeli już jest więcej, no to już jest więcej. Także tutaj, no to też może być, bo teraz mi to też przyszło na myśl, ale dostaniesz informację o tym. Dostaniesz informację o tym, w jaki sposób on do tego podszedł, jak to widzi, będzie chciał Ci o tym powiedzieć, jak dalej ma wyglądać Wasze życie, bądź jego życie, jeżeli akurat te sprawy będą dotyczyły konkretnie jego. Ale w dwójce pentakli często właśnie ta dwutorowość jest, a więc może będzie chciał coś ze sobą łączyć. Będzie Ci również chciał powiedzieć o tym, co być może wywoływało do tej pory jakieś huśtawki nastrojów, jakiś roller coaster może właśnie w jego życiu do tej pory był, o którym on Ci kompletnie nie był w stanie powiedzieć. No to teraz już będzie na tyle odważny, czy na tyle pewny decyzji, które podejmie, żeby Ci o tym wspomnieć, kochana. Ty masz dziesiątkę kielichów jako kartę radę. Ciesz się życiem, bądź zadowolona z tego, co masz, a będziesz miała i masz bardzo wiele. Dziesiątka kielichów to ogólnie pojęty dobrostan, to wartości rodzinne. Dziesiątka kielichów to bogactwo, to uczucia, to spełnienie marzeń, to radość. To jedna z lepszych kart tutaj też w tarocie. To karta pokazująca to, co możemy mieć i to, co jest na takich bardzo, bardzo solidnych fundamentach w naszym życiu budowane. Trzymaj się tego, trzymaj się rodziny, trzymaj się przyjaciół, oni są dla Ciebie wsparciem i właśnie wartości rodzinne też będą dla Ciebie wsparciem. Twórczy projekt pokazują Ci dodatkowo karty anielskie. Twoja dusza pragnie wyrazić się twórczo. Podążaj za nami, a natchniemy Twe życie artyzmem i kreatywnością. Twórcza ekspresja napełnia Cię witalnością i ekscytacją, ponownie rozpalając w Tobie pasję życia. Piękna, kochana karta anielska. Bardzo Ci dziękuję, że ze mną byłaś, kochana moja. No i cóż, i do zobaczenia, dziewczyny, następnym razem. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.